Jest czwartek, 5 grudnia. Zaproś Ducha Świętego do dzisiejszego rozważania. Niech oświeca Twój umysł, otwiera serce i daje siły do pełnienia woli Bożej. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki.
Słowo Boże rzuca światło na nasze życie. Słuchanie Słowa Bożego wyraża się wypełnianiem go w codziennym życiu. Przejawia się to między innymi w wierności swoim obowiązkom, zauważaniu wewnętrznych poruszeń Ducha Świętego, dostrzeganiu Bożego działania w nas samych, a także w innych. Jaki jest Twój indywidualny sposób odpowiadania na Słowo Boże? Modlitwą? Miłością? Aktywnością? Ciszą? Na skale buduje człowiek roztropny, czyli taki, który potrafi właściwie ocenić sytuację i brać za swoje czyny odpowiedzialność. Słuchanie słów Jezusa i ich wypełnianie idą w Jego życiu w parze. Jezus zapewnia nas, że jeśli będziemy żyć w ten sposób, nasz dom w momencie próby przetrwa. Zastanów się, co dziś znaczą dla Ciebie słowa: kto tych słów moich słucha i wypełnia je.
Bliskość z Jezusem nie gwarantuje bezproblemowego życia. Można słuchać Jezusa, pełnić Jego wolę i doświadczać trudności. Zarówno na dom człowieka nierozsądnego, jak i rozsądnego spadły nawałnice. Słuchając ponownie Ewangelii, popatrz na swoje życie i zobacz, jak Bóg przeprowadzał cię przez trudne momenty.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom.
On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki.
Porozmawiaj z Duchem Świętym o ważnych dla Ciebie sprawach.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.